Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek. Mmm. Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? E, dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos Tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów. Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu. Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. Mmm, to jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować.
Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście. Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne.
Come on! What?
Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny. Mmm, jest bardzo soczysty i pyszny.
Okay.
Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc... coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką. To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża.
A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobra, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki? Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Mm, mm, mm. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją Nutellę. Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem. Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne.
Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Hmm. Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Yy, myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Ugasiłam pożar bez twojego mleka!
Wow, popyt jest niesamowity, można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo.
Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne! Też chcę spróbować, daj mi! Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję! Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w stu procentach czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Yy, Alex, proszę bardzo, to jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia.
Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super! Teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne. No dobra, zaczniemy od ciastek. Prościzna. Już się robi. Nie mogę nic obiecać, ale spróbuję. Jak się tym posługiwać? Do czego służy to kółko? A z wałkiem sobie poradzę. Kochanie, nie tak się to robi. Spójrz, pokażę ci. Rozwałkuję cienko ciasto. Następnie wycinam kółka i układam na blaszce. A teraz do piekarnika. Nic mi nie wychodzi. Mam pomysł. Ciastka są okrągłe, prawda? Można więc po prostu wyciąć z ciasta koło i się nie rozdrabniać. A najważniejszy składnik to skittlesy. Takie ciastka to ja lubię. Dobrze się spisałaś, kochanie. A jak się mają moje ciasteczka? Nie skłamię, jeśli powiem, że są idealne jak zawsze. Zostawię to bez komentarza. Moje ciastka to dzieło sztuki. Od razu widać rękę mistrza. Wystarczy spojrzeć. Robię niesamowity domek z piernika. Przy okazji dzięki za pomysł. Dach zamierzam ozdobić skittlesami. Wykończenie? Cukier puder. I domek wygląda jak przysypany śniegiem. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie dla ciebie. Ojej. Twoje ciastko. Kurczę, muszę szybko je wyciągnąć z piekarnika. Może da się jeszcze uratować. Ojej. Chyba jednak nie.
To niby jest ciastko? Nie jestem pewna, czy można to jeść. Ale co my tu mamy? Wow, to jest mega! Domek z piernika. Jaki piękny, jaki smaczny. Mm, jest przepyszny. Myślę, że mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej. Jestem przecież profesjonalistką. Teraz mam ochotę na burgera. I to szybko.
Okay.
Dam radę to zrobić. Chociaż może i nie. Czy to jest surowe mięso? Fu, to obrzydliwe. Wiem. Zamiast tego obrzydliwego mięsa można użyć pysznego kremu czekoladowego. Będzie świetne. Super. A co tam robią pozostali? Te bułeczki są takie aromatyczne. Ale trzeba je podpiec. Chrupiąca skórka to podstawa. Co ty wiesz o chrupiącej skórce, babciu? Raz, dwa i burger prawie gotowy. Imponujące, ale w burgerze najważniejszy jest soczysty kotlecik. Zrobię go z mięsa mielonego. I gotowe. Teraz musi się troszeczkę przysmażyć. O matko boska! Kochanie, co ty wymyśliłaś? Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pomyślałam, że podpiekę troszkę pianek i urozmaicę swojego burgera. A teraz czas na żelki. Na wierzch bułeczka i mocno dociskamy. To wszystko. No i jak? Jaki jest sens tego konkursu, skoro i tak to ja zrobię najsmaczniejszego burgera? Spójrzcie tylko. Dodam bekon. Mięsa nigdy za wiele. Teraz wystarczy dodać tylko sosu, warstwę warzyw, ser i mięso. Jedna warstwa to troszkę mało, prawda? Zrobimy kilka. Będzie rewelacyjnie. No proszę, jestem zdecydowanym faworytem w tym challenge'u. Wyszło super. No ja nie zamierzam przegrać. Starannie ułożę składniki. A teraz sosy. Nie będę skąpić. Na wierzchu położę bułeczkę. Cóż za piękny burger. Ja też będę miała złocistą skórkę. Ojej, prawie zemdlałam. Babciu, nie martw się, patrz jak świetnie mi wyszło. Tadam! Ojej, ale rozmiar! Wielopiętrowy burger wygląda mega apetycznie. Mmm, jaki soczysty. Ekstra! Teraz ty, kolego.
Ups. No i rozpadł się. Nie szkodzi, mam przecież jeszcze jednego burgera. Wygląda naprawdę dobrze. Spróbujmy. Ojej, to żelki! I Nutella. Świetne połączenie. Ale burger szefowej kuchni wygrywa. Gratulacje. Co? To niesprawiedliwe. Tym razem chcę nuggetsy. Dacie radę? To proste. Babciu, pobudka! Patrz, Jennifer chce nuggetsy.
Okay.
Już, już. Najpierw trzeba wlać troszkę oleju na patelnię. Hmm. O, babciu, podzielisz się ze mną olejem? Dziękuję. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. No dalej. Ojej, coś poszło nie tak. No kto tak robi? Najważniejsze to, żeby było smacznie, dlatego zawsze gotuję z miłością. Kurczaczka trzeba zapanierować. Rozbełtam jajko, maczam w nim kawałki kurczaka, a następnie otaczam w bułce tartej. No idealnie. Teraz można smażyć. Jakie to apetyczne. Mmm, i ten aromat. Chciałabyś spróbować, co? Nie ma mowy. Jestem zajęta. Moje nuggetsy będą wyjątkowe. Popatrzcie, wyglądają niczym kawałki złota. No i oczywiście podanie musi być spektakularne. Nie chce mi się tyle szykować. Skorzystam z gotowych. Zawinę nuggetsy w ser, a potem zrobię najpyszniejszą panierkę z Cheetosów. Tylko najpierw muszę im spuścić lanie. Kochanie, uważaj, nie tak mocno. Ojej. Chyba wystarczy. Zobaczmy. Świetnie, teraz obtoczę nuggetsy w Cheetosach i na patelnię. Będą niesamowite. A może sama je zjem? Prawie zapomniałam, nie ma nuggetsów bez sosu. No teraz jest idealnie. Ojejku, to wygląda tak fajnie. Czy to złoto? Smakują zwyczajnie. Dobra, spróbuję innych. Te mi się podobają. Ale zostały jeszcze jedne. Czerwone. Wspaniale.
Ojej, tu jest ser! To zdecydowanie zwycięzca. Jupi, wygrałam! Brawo ja, brawo ja! Umiecie zrobić pizzę? Czekam. Nie ma problemu. Też bym chętnie ją zjadła. A, pizza, mogę ją zrobić. Potrzebuję sosu pomidorowego. Wyłożę troszkę na ciasto i delikatnie rozsmaruję łyżką. A teraz ser, no i oczywiście kiełbasa. Nie chcę przerywać, ale... Patrzcie, jestem szefem kuchni! Latające ciasto! Nie martw się, kochanie. Masz, dam ci nowy kawałek. Dziękuję, babciu. O, już wiem. Żaden nudny sos pomidorowy, tylko krem z marshmallows. Nabieram całą łyżkę. Właśnie tak. A teraz skittlesy. Z nimi wszystko jest smaczniejsze i bardziej kolorowe. No, już prawie gotowe. Od razu widać rękę amatora. Moja pizza będzie najlepsza. Koniec z nudnym białym ciastem. Zabarwię je, żeby było bardziej spektakularne. Co ona wyprawia? Stać mnie na jeszcze więcej. Teraz rozwałkuję ciasto. Musi być pokryte aromatycznym sosem pomidorowym. Dzięki temu pizza będzie smakowała jak w najlepszych włoskich restauracjach. Na wierzch dorzucę troszkę sera. Idealnie. A teraz czas na krewetki. Dorzucę jeszcze kilka małż. To będzie prawdziwe danie dla smakoszy. Teraz trzeba je tylko upiec. Nie wytrzymam, zaraz zasnę. O, już? No w końcu. Nasze pizze są gotowe. Bellissimo. Jak apetycznie pachnie. No całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się, co my tu mamy. Jak ciekawie to wygląda. Fuj, co to jest? Czy to owoce morza? Krewetki? Nie będę tego próbować. A to wygląda bardziej interesująco. Skittlesy! No, wygląda lepiej niż smakuje. Ale ta pizza wygląda wspaniale. Jak pachnie! Mmm, smakuje niesamowicie. To jest zwycięska pizza. Gratulacje, babciu. Dziękuję. Zasłużona wygrana. Moja pizza była lepsza. Bez komentarza.